Witam z powrotem na kanale, z takiej perspektywy, bo nie chce mi się tam stołu ustawiać, et cetera i nagrywać to inną kamerą i chcemy to szybko skleić i wrzucić na kanał, no bo oczywiście są to świeżusieńkie wiadomości. Mówiąc krótko, ślimak się ugiął. Wiedzieliśmy, że się ugnie, ale nie wiedzieliśmy, że ugnie się aż tak, że tak powiem. <laughs> Także pora zapoznać się z tymi zmianami, które yy, tutaj nam przedstawili, z tą roadmapą i przedstawili ją dzień wcześniej niż mieli ją przedstawić, tak im się dupa pod dupą paliło, tak mi się wydaje przynajmniej. Także yy, zobaczmy, no, co tutaj nam napisali. Po zapoznaniu się z waszymi opiniami i sugestiami chcielibyśmy przedstawić wam plan rozwoju War Thundera na najbliższe miesiące. No od razu wam mogę powiedzieć, że najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jak dla mnie jest przejrzystość. W końcu wiemy, co jest planowane, co się będzie działo, et cetera, a nie, że o, jest nowy update i w sumie dopóki on nie wyjdzie, to my do końca nie wiemy, co w nim będzie, tak? Yy, w każdym razie, napiszę tutaj, nie są to wszystkie zmiany i sugestie, które chcielibyśmy wprowadzić do gry zgodnie z waszymi komentarzami, ale jak nam się wydaje, te najważniejsze. Nie będziemy w stanie zrobić więcej w najbliższej przyszłości, najprawdopodobniej po wdrożeniu zmian z tego harmonogramu możecie mieć inne sugestie, komentarze i priorytety, które mogą się ogólnie zmienić. Dlatego planujemy kolejną sesję zbierania opinii jesienią po zakończeniu prac, tych prac, które tutaj ogłosili. Jest to, piszą tutaj, że to jest duży harmonogram, bla bla bla. Yy, oprócz tego, że yy, proponowane zmiany są znaczące, jest to najważniejsza zmiana w ekonomii gry od dziewięciu lat. Jest to najważniejsza zmiana w War Thunderze, naj-, najważniejszy update War Thunderowy, odkąd ta gra powstała tak naprawdę. No dobra, może ważniejszy był tylko jak wprowadzili jednostki naziemne, bo to tą grę rozhulało naprawdę, tak? Bo czołgiści przyszli i stwierdzili, o, fajne czołgi, nie? Ale oprócz tego powiedziałbym, że faktycznie to jest najważniejsza zmiana. Dlaczego? Bo ślimak się ugiął, pokazaliśmy mu, że hej, kurde, nie tędy droga, tak? Nie gramy, dopóki nie pokażecie roadmapy. I pewnie nie wszyscy brali w tym udział, nawet powiedziałbym, że większość nie brała w tym udziału, ale ludzie też yy, grając nie wydawali pieniędzy, w ten sposób też tak jakby bojkotując tą grę. Z tego no naprawdę coś około dwadzieścia pięć procent ludzi w War Thundera po prostu nie grało, co widać było po ilości bitew. No i mamy tutaj, czekajcie, tylko przewinę, żeby to było na ekranie, zmiany w mechanice srebrnych lwów, to jest dość ważne i tutaj yy, jest pokazane kiedy, na kiedy to jest planowane. Na czerwono jest czerwiec, czyli powiedzmy, że jeszcze teraz praktycznie w tym miesiącu postarają się to zrobić, a letnia aktualizacja no to w lecie, czyli, czyli niedługo, no nie? Dobra, także zmiany w mechanice srebrnych lwów, poprawienie zarobków srebrnych lwów, yy, zwiększenie mnożnika nagrody i zmniejszenie kosztu naprawy pojazdów, aby wszystkie pojazdy były opłacalne dla przeciętnego gracza, również bez konta premium i to ma być jeszcze w tym miesiącu. Będą, będzie jakiś rebalans, zobaczymy, co będzie. Na razie obiecują, że to zrobią, zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? Trzeba ich będzie rozliczać z tej roadmapy. Tutaj jest obliczanie parametrów ekonomicznych każdego pojazdu na podstawie y, średnich wskazu- y, wskaźników y, zamiast statystyk y, pojazdu. Y, czyli, czyli tutaj y, na podstawie tego, jak sobie pojazd radzi, będzie on po prostu balansowany w, albo przez zmianę B R-u, z tego co przynajmniej rozumiem, albo przez podniesienie kosztów napraw, na przykład jak się okaże, że średnio gracze jednym pojazdem robią po dwa fragi przynajmniej jakimś tam pojazdem, no to pewnie trzeba będzie zrobić te dwa fragi, żeby wyjść na zero, no nie? Coś takiego, żeby... Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Tutaj detale rewizji ekonomii, plan w szczegółach jest w osobnej zakładce i tutaj... Yy... No, to jest, to jest temat na osobny odcinek i tutaj każdy z was, albo po prostu tabela średniego kosztu naprawy i zmiany nagród według rank. Tutaj otwórzmy tą tabelę. To oczywiście każdy z was sobie może sam w to wejść. Nie będziemy tutaj kombinować jakoś niesamowicie, bo patrzcie, ile czasu byśmy spędzili tutaj na tym Excelu. No, praktycznie za dużo, żeby wszystko omówić, ale to każdy może sobie sprawdzić pojazd, który go interesuje, tak? Tutaj są bardzo szczegóły. Przede wszystkim jest to przejrzystość. Jeżeli chcę wiedzieć na przykład, czy rumuńska kaczka, jak to będzie kosztować, no to koszty tutaj się zmniejszają, tutaj się coś się yy, zmienia ogólnie. Tutaj mam wszystkie detale i to wszystko jest opisane u samej góry, która, która tabelka za co odpowiada, tak? Repair cost yy, na bitwach symulacyjnych, realistycznych, na A B kach, yy, mnożnik, tutaj. Wszystko jest. Przede wszystkim jest to przejrzyste, tak? Także jest to po prostu ogromny plus. No ale nie będziemy przecież tej tabeli obczajać na tym odcinku, no bo bez przesady, nie? No właśnie tutaj mamy ulepszenia dla kont premium. Jeśli całkowity koszt naprawy przekracza dochód, gracz otrzyma rekompensatę po bitwie, dzięki czemu liczba srebrnych lwów w meczu pozostanie równa zeru, chyba że zniszczył sojusznika. Mówiąc krótko, jak to wprowadzą w jakiejś tam letniej aktualizacji, konto premium będzie dawać nie tylko ekstra exp i ekstra kasę, ale to będzie ubezpieczenie, że jak wejdziesz do bitwy i załóżmy pięć razy wyjedziesz jakąś roczną, o ile będziesz miał tyle punktów i pięć razy cię zniszczą i nie zrobisz absolutnie nic, to będziesz miał tak jakby w formie ubezpieczenia, że nie stracisz srebrnych lwów. Nie wyjdziesz na minus z takiej bitwy, chyba że zabijesz swojego, yy, ze swojej drużyny kogoś, to wtedy musisz zapłacić jeszcze koszt naprawy jego pojazdu, pewnie tak jak jest teraz, nie? Także To jest chyba tak ogromna zmiana, że już nie da się narzekać na ekonomię, szczególnie jeżeli po, po prostu konto premium nie kosztuje dużo. Na przecenach na cały rok to konto premium kosztuje śmieszne pieniądze, jakby policzyć, ile to miesięcznie wychodzi. Słuchajcie, nawet mam War Thundera odpalonego. Kosztuje piętnaście tysięcy golda na cały rok. siedem, nie no, nawet nie potrzebuję ka- kalkulatora. siedemdziesiąt pięć euro wychodzi, tak? Za piętnaście tysięcy golda, siedemdziesiąt pięć euro. Zobaczmy po obecnym kursie. siedemdziesiąt pięć euro to jest trzysta trzydzieści cztery złote. Policzmy to na szybko, czyli trzysta trzydzieści pięć złotych, dzielimy to na ilość dni, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Wychodzi, że konto premium, jak kupicie na cały rok, dziennie kosztuje was dziewięćdziesiąt jeden grosz, dziewięćdziesiąt dwa grosze powiedzmy, nie? A to i tak jest w sytuacji, kiedy nie kupujecie tego na... Nie kupujecie na przykład z moim linkiem zniżkowym, gdzie dostajecie trzy procent zniżki. <laughs> Link w opisie oczywiście. Yy, ale też yy, konto premium są przeceny o pięćdziesiąt procent. Jak są zniżki pięćdziesiąt procent, to to konto premium nie kosztuje tyle, tylko kosztuje siedem i pół tysiąca. Czyli, czyli konto premium wtedy wychodzi jakieś co, czterdzieści kurwa yy, sześć groszy dziennie na cały rok, jakbyście kupili konto premium i nie da się wyjść na minus ze, ze srebrem, jak to kupicie. No kurwa ludzie. Absolutnie konto premium is a must teraz, szczególnie, że jest w stanie jakie jest, no nie? Koniec i z tym kończy się po prostu narzekanie na <laughs> na koszta naprawy. Jest też dynamiczna redukcja kosztów napraw. Im krótszy okres użytkowania, tym tańsza naprawa. Yy, czyli wychodzi na to, że bez zmiany maksymalnego kosztu. Czyli jeżeli się zrespię i ktoś spamkampuje i ja się ruszę i, i ktoś mnie zniszczy, przejechałem dwieście metrów z respa albo nawet nie tyle, to koszt naprawy będzie bardzo, ale to bardzo obniżony takiego pojazdu. Będzie bardzo niski koszt naprawy. Jeżeli pogram tym pojazdem pewnie z minutę albo dwie, że normalnie sobie pojeżdżę, no to ten koszt naprawy już wróci do tego normalnego, czyli bo to będzie oka- oznaczać, że hej, udało ci się gdzieś wyjechać, możesz coś taktycznie spróbować zagrać, a nie w stylu, o kurwa, nie mogę z respa wyjechać, nie? Picobello. Picobello. Tutaj następna ważna zmiana, nagroda za przejęcie punktów dla pojazdów, którym nie udało się przetrwać do zakończenia przejęcia. To jest bardzo ważne, bardzo długo na to czekaliśmy, bo na przykład wjeżdżasz na punkt alfa, przejmujesz go, całe czerwone kółeczko znika, zaczyna się pojawiać niebieskie, z powrotem jest końcówka, bum, ktoś cię zniszczył albo zbombardował, stałeś tam kurwa prawie minutę i nie dostawałeś żadnej nagrody za to. Teraz, za, nawet jak spędzisz na punkcie dwie sekundy, to dostaniesz za te dwie sekundy nagrodę, jak, jak pomagałeś przejąć ten punkt. Elegancko. Jeżeli pojazdy są zgrupowane, no to, to będzie w letniej aktualizacji. Oczywiście to wszystko widzicie na ekranie. To jest, jak jest letnia aktualizacja, to znaczy, że to jeszcze nie wprowadzone jest do gry, ale planują to wprowadzić. Przypominam tylko, yy, że jak są pojazdy w grupach, czyli rzućmy okiem na przykład u Niemców, Panzer dwa C i Panzer dwa F jest zgrupowane, tak? No to Panzer dwa F będzie kosztować połowę punktów badań tego, co kosztuje Panzer dwa C, bo to jakby już zbadaliście podstawowy pojazd i teraz z tego folderu tych pojazdów będziecie badać następny, no to jest, no to będzie to tańsze w expie. I tutaj dość fajna rzecz, w następnej dużej aktualizacji to wprowadzą. Za killstreaki będziecie mieli dodatkowego expa. Jak komuś idzie dobrze i zrobi na przykład sześć fragów na jednym życiu, to za każdego fraga tam powyżej trzech będzie dostawać dodatkowego expa, jak widzicie. I tu jest na podstawie arcade'ów podane, że pojazdem trzeciej ery jak rozwalisz trzech przeciwników, to dostajesz piętnaście procent buffa do expa, jak rozwalisz sześciu, no to trzydzieści procent buffa do expa, a jak rozwalisz dziewięciu, to pięćdziesiąt procent buffa do expa. Wow! <laughs> No super! W końcu dobrzy gracze, którzy naklepią pięćdziesiąt fragów, załóż, no oczywiście przesadzam, nie wiecie, o co mi chodzi, naklepią załóżmy dziesięć piętnaście fragów w trakcie yy, bitwy, będą za to wynagradzani. No normalnie do tej pory byli za to karani, nie opłacało się, zrobiłeś trzy fragi, już się nie opłacało robić następnych, bo, bo po prostu exp i tak dalej, to wszystko było trochę przycinane za to, że, że zrobiłeś dużo w tej bitwie. Teraz będziesz za to wynagradzany w końcu! W końcu! I tu jest bardzo ważny punkt, yy, następny. Jeżeli jakieś drzewko wymaksujesz sobie jako pierwsze główne drzewko, załóżmy u Niemców odblokowałem Leoparda dwa A sześć i już nie mam co robić, mam takie, a to zacznę sobie robić nowe drzewko, no bo nie mam co innego do roboty, yy, a chciałbym sobie zacząć robić nowe drzewko, to będziecie mieli buffa do expa yy, tam od czwartej ery, z tego co widzę. Przybliżone wartości tutaj są podane, że przez pierwsze trzy bitwy w ciągu dwudziestu czterech godzin, jak zadania dzienne, nie? Pierwsze trzy bitwy na danej nacji od czwartej ery w górę będziecie mieli buffa do expa dodatkowego. Czyli jest sens, załóżmy, że wymaksowałeś sobie jedno drzewko i patrzysz teraz, a ja bym sobie może spróbował robić Szwecję, Rosję i Chiny. Czemu nie? Akurat takie trzy drzewka i zagrasz trzy bitwy Szwecją, masz takie, o dobra, tu mi się już buff skończył, yy, ale chcę też Chiny rozwijać, no to zagram sobie następne trzy bitwy drzewkiem chińskim, tak? I dostaniecie buffa do expa na yy, <laughs> trzy bitwy dziennie dla każdej nacji osobno, tak? Czyli, czyli można, załóżmy, mam czas w trakcie dnia na dwanaście bitew mniej więcej około do rozegrania w swoim wolnym czasie, no to mogę to podzielić na robienie czterech nacji naraz, żeby wymak- wymaksować ilość expa, którego zdobywam, nie? Super, super sprawa. Rewizja postępów dla okrętów, nikogo to kurwa nie obchodzi, nie oszukujmy się. Z takich ważniejszych jeszcze rzeczy, no to mamy ulepszenie użytkowania i odblokowania sprzętu przeciwpożarowego, zestawów naprawczych do czołgów i okrętów, a także środków y, zaradczych dla samolotów. I tutaj y, oznacza to tyle, że bazowo, z tego co zrozumiałem, Każdy pojazd w stoku będzie miał przynajmniej jedną gaśnicę, a jak odblokujecie tą modyfikację, będziecie mieli dwie gaśnice. Czyli nie ma już czegoś takiego, że yy, wiecie, ten pierdolony farciarski skurwiel w samolocie, który gdzieś z dwóch kilometrów puścił serię, jego pocisk spadł na mój pokład silnika, yy, podpalił mnie, yy, a ja mam pojazd w stoku, no i nie jestem w stanie nic z tym zrobić, siedzisz i czekasz, aż się spalisz, nie? To koniec takich sytuacji. Każdy ma przynajmniej jedną gaśnicę zawsze do użytku, nawet w stoku. Odblokowałeś świeżo pojazd, dopiero co go kupiłeś, masz w pełnym stoku, masz jedną gaśnicę. Piękna, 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 jeszcze raz to powiem, piękna sprawa. Trzeba tylko było Gaijinowi nasrać na biurko, bojkotować i, i rozpierdolić recenzję na Steamie, żeby coś, o co prosimy od chyba czterech lat albo pięciu, kiedy ktoś pierwszy raz wpadł na ten pomysł, w końcu zostało wprowadzone do gry. Gratuluję! Nie Gaijinowi, tylko gratuluję wam, jeżeli braliście udział w tym bojkocie, że kurwa zmusiliśmy ich do działania i w końcu. Przecież od czterech albo pięciu lat się o tym mówiło, żeby tak zrobili. I nie wprowadzali tego. Czemu? Bo mieli to w dupie. A teraz nie mogą mieć tego w dupie, bo nasraliśmy im na to biurko, nie? I muszą to gówno posprzątać. Do tego dochodzą jeszcze jakieś podstawowe, z tego co rozumiem, flary w stokowych samolotach. Jeżeli samolot miał flary, no to będzie miał jakieś stok, stokowe flary. A całą resztę tam trzeba wybadać, te dipole, priorytet flary, et cetera. To trzeba sobie te flary wybadać jako moduł, więc super. I tu jeszcze gdzieś widziałem, yy... o, tutaj jest nagroda za, w postaci punktów dodatkowych pewnie za naprawy i gaszenie pożarów u sojuszników, bo na razie nie było to, nie był to jakiś duży bonus, więc nawet niektórym się nie chciało tego robić, a teraz będzie chyba jakiś fajny bonus za to. Następny bardzo ważny punkt, można badać yy, helikoptery, śmigłowce teraz, grając tylko naziemkami, czyli mam na przykład czołg M sześćdziesiąt i wybieram sobie, że a, ja bym sobie chciał do tego M sześćdziesiąt dobrać na przykład A H jeden G, yy, no ale żeby go badać, to przerąbane, chociaż nie A H jeden G, przepraszam, jakiś następny helikopter, na przykład Hueya jakiegoś, ja bym sobie chciał zbadać teraz Hueya, więc zamiast badać M sześćdziesiąt A O S, czyli ten Added On Stabilizer, załóżmy następny czołg w drzewku, to ja sobie w tym momencie całego expa z drzewka naziemnego przekierowywuję, żeby szedł w drzewko helikopterowe, w tą konkretną maszynę, którą chcę odblokować. Super sprawa, jak ktoś chce odblokować śmigłowce, nie musi się teraz męczyć śmigłowcami, bo to był dramat. To był od samego początku, jak śmigłowce zostały wprowadzone, to był dramat, wszyscy na to narzekali, zostało to naprawione. Chcesz sobie odblokować helkę? To graj czołgiem jakimś tam i przekieruj expa w helki i, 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 i sobie odblokujesz helki po prostu w końcu. I jeszcze tutaj y, następna ważna rzecz, tu już w resztę tych detali nie będziemy wchodzić, bo to są detale, każdy z was może to sobie sprawdzić, ja oczywiście linka do tego zostawię w opisie y, filmu, do tego i do tej rewizji ekonomii, do, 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 do paru tych rzeczy, chuj, nie w, nie w y, opisie, y, tylko w przypiętym komentarzu. Będzie wam to łatwiej znaleźć, nic nie będziecie musieli klikać.
Że, żeby to znaleźć. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną ważną rzecz, w końcu przepustkę bitewną będą mogli robić gracze, którzy grają symulację w War Thunderze. Też czekaliśmy na to, odkąd wprowadzili przepustkę bitewną do gry, kurwa. Czekaliśmy i czekaliśmy. Jak ktoś lubi grać naziemne bitwy symulacyjne, może w ta, w, robić w tych bitwach symulacyjnych, może robić zadania. Jeżeli ktoś lubi grać symulki lotnicze, to też teraz może robić Battle Passa na symulkach lotniczych. Fajnie, tylko szkoda, że tyle na to czekaliśmy, ale w końcu się doczekaliśmy. Nawet nie, przepraszam, nie doczekaliśmy się, wymusiliśmy to w końcu. Elegancko. <laughs> No i to cała reszta, no to są mapy i misje. Aha, yy, na razie wyłączyli kompletnie yy, misje w nocy. Włączą je w następnym, yy, w następnym update'cie z powrotem, ale my jako gracze, każdy będzie sobie mógł zdecydować, że hej, a ja nie chcę brać udziału w bitwach nocnych, klikasz sobie, odznaczasz sobie i nie grasz bitew nocnych i tyle po prostu, nie? Więc jak dla mnie super sprawa, bo ja nigdy bitew nocnych nie lubiłem w War Thunderze. No i jest jeszcze jedna mechanika yy, ważna, yy, jeżeli rozwalisz komuś, strzelisz w jakiś czołg i zabiłeś komuś yy, działo nowego, a ten czołg ma system Hunter Killer, to yy, nie wiemy jeszcze, ile czasu to ma zająć i to nie jest w tej aktualizacji wprowadzone, tylko to będzie, widzicie, letnia aktualizacja dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli jeszcze poczekamy na to chwilę, ale y, będzie opóźnienie czasowe, obstawiam jedną, dwie, może trzy sekundy, pewnie zależy też od wyszkolenia załogi, może dodadzą coś takiego. Yy, kiedy dowódca przejmuje yy, kontrolę nad tą wieżą, tak? To jest ważne, bo na razie komuś się dziabnie działo nowego, a typ się obraca w ułamku sekundy, od razu nas strzela, tak jakby dowódca zawsze miał pełną kontrolę nad tą wieżą włączoną cały czas. No, bez sensu trochę, ale, ale okej. Ważne, że to wprowadzą. Dodatkowo, jak ktoś się zrespi i ktoś do ciebie strzeli, jak ty masz jeszcze spawn protecta, to ci się pokaże yy, kierunek, z którego on do ciebie strzela. A jeżeli ktoś strzela na respa i stoi poza tym okręgiem, na którym się podświetla, ktoś strzela do ludzi na tym respie, to yy, dla gra go automatycznie zeskautuje. I ty jako osoba, do której strzelają na respie, ty będziesz widział na mapie, że ten skurwol stoi tam i strzela do mnie na respie, bo gra mi go zeskautowała yy, za darmo, za to, że on mnie próbuje na respie rozwalić. Super sprawa. Pewnie niuansiki takie, że na przykład strzelam się na środku mapy, przez przypadek nie trafiłem, przeleciało komuś yy, dwa centymetry nad głową, pocisk leci, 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 leci parabolą i ląduje w okolicy respa na przykład przeciwnika, no to mnie zeskautuje dla ich drużyny. No trudno, jest to mała cena do zapłacenia za to, że skończy się taki spawn, spawn camping ze środka mapy, na przykład, że ktoś stoi na kurwa jakiś skraju mapy, gdzieś w połowie mapy i, i wali z półtora kilometra do ludzi na respie. To się skończy. Zajebista sprawa.
Znaczy dobra, <laughs> inaczej, nie skończy się, ale będzie łatwiej wykryć taką osobę, nie? <laughs> I następna rzecz, jeżeli przez przypadek kogoś na przykład zrzucacie bombę P, P osiem, tak, pięciotonówę i zabijecie czterech przeciwników i dwa swoje czołgi rozwalicie, jednostki naziemne, to tych dwóch ludzi może ci wybaczyć to, że ich rozwaliłeś. Nie, nie oznacza to, że cię automatycznie wykopie z gry. I to będzie w następnej dużej aktualizacji też wprowadzone. Bardzo ważne sprawy, nie? Do tego jakieś, to, że dekoracje trzy D można odstrzelić, inne takie rzeczy. Tutaj macie cały ten roadmap, ja oczywiście, tak jak mówiłem, linka do tego zostawiam. Także w opisie możecie sobie sami to przeczytać, jak was to bardzo interesuje. Bardzo pozytywne zmiany, bardzo pozytywne zmiany. Tak jak mówię, szkoda tylko, że trzeba im było nasrać na biurko, żeby w końcu chcieli to posprzątać, nie? Ale udało się. Można grać w War Thundera. Ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie. Ja odpalam streama. W tym, jak oglądacie ten odcinek, to stream teraz trwa. I jutro pewnie cały, cały, cały dzień też War Thundera postreamujemy. Myślę, że od rana wstanę, siądę do kompa o godzinie dwunastej i se pewnie do dwudziestej drugiej z dziesięć godzin pociągniemy streama, nie? Także link do, link do Twitcha macie w opisie, w opisie tego filmiku. Ja wam dziękuję za obejrzenie do tego momentu. Napiszcie w komentarzu, co uważacie na temat y, tych zmian. Yy, czy przy, przyjmujecie pozytywnie, czy negatywnie. Yy, I jeszcze raz przypominam, najważniejsze jest to, że po raz pierwszy w historii War Thundera mamy prawie stuprocentową przejrzystość tego, co oni chcą wprowadzić i nad czym pracują. I teraz dzięki temu my możemy ich po prostu rozliczać z tego, co zostało wprowadzone, co zostało obiecane, yy, albo co zostało wprowadzone cichaczem, bez, bez mówienia o tym kompletnie graczom, jeżeli to będą jakieś negatywne rzeczy. Data minerzy to wykopią na pewno, nie? Dobra, także ode mnie jeszcze raz tyle. Napisz, dajcie znać w komentarzach, co uważacie na ten temat. No i co? Do usłyszenia w następnym odcinku.